Siemano wszystkim, z tej strony Izo i dzisiaj omówimy sobie troszkę nietypowy temat, mianowicie co byście powiedzieli na polskiego operatora albo polską broń w Call of Duty. Jak dobrze wiecie, w grze mamy dostępnych wielu operatorów i wiele różnych do nich skórek. Na przykład mamy amerykańskiego antyterrorystę, mamy e, korpus ekspedycyjny, również z Ameryki, tak? Mamy tutaj jednostkę specjalną koreańską, dlatego dlaczego nie mogliby dodać polskiego gromu? Oczywiście nie możemy pominąć tego faktu, że mamy taką frakcję jak Warcom, w której są operatorzy, którzy pochodzą z całego świata i z różnych jednostek specjalnych. Jeśli chodzi o karabiny szturmowe, sytuacja jest bardzo podobna. Mamy dziesięć różnych karabinów szturmowych i myślę, że dla naszego M S B S-a z Polski również znalazłoby się tam miejsce. A więc teraz jak nas wesprzeć? Jeśli chciałbyś nam wesprzeć, to jest inicjatywa startowana przez grupę Call of Duty Modern Warfare Warzone Polska. Jedyne co musisz zrobić, to wejść w te linki, które będą w opisie. To są linki do Reddita i do petycji online, które im więcej osób podpisze, tym będzie łatwiej nam to potem popchnąć. Następnie co? Będziemy czekać, zobaczymy, co na to powie Activision, zobaczymy, czy oni w ogóle zobaczą tą petycję, ale uwierzcie mi, że postaramy się zrobić tak, aby jak najwięcej osób ją zobaczyło. No powiedzcie mi szczerze, czy nie chcielibyście pograć takim gromem na przykład w Warzone? Jak dla mnie sprawa idealna. Póki co, jeśli chodzi o Reddit, mamy bardzo dużo też komentarzy z zagranicy, z różnych krajów, którzy również chcieliby dodać grom, no bo nie czarujmy się, ale to nie jest jednostka, którą znamy tylko w Polsce, tak? To jest jednostka, która jest znana na całym świecie i jest od zawsze jedną z najbardziej elitarnych jednostek, które kiedykolwiek powstały, także słuchajcie, nie jesteśmy jedyni w tej walce. Natomiast jeśli jest tutaj ktoś, kto nie wie, co to jest jednostka specjalna GROM, albo co to jest za karabin M S B S, to właśnie dla takich osób wrzucam materiały w opisie. Materiały zostały napisane przez naszych kolegów Mateusza oraz Adriana i uważam, że one bardzo dobrze wszystko opisują. Także moi drodzy wojownicy, liczymy na waszą pomoc.